Anoniman Piotr oraz Gothic Bot przedstawiają film z serii Damian i Marcin. Odcinek trzeci. Biblioteczka.
No nie wytrzymię. Ła, dobra, wstaję już. I cyk, poranne ćwiczenia plus dziesięć do expa. Marcinek wymięknie, jak będzie tak siedział na tyłku od wieczora do rana. Hej, miała być dieta lekko kaloryczna, ale tego żreć nie będę. Marcinek nazamawiał tych hentajów, to niech sobie czyta. Boku no Pico, Yugano Sora, Seikon no Quasar. Marcin, ty dewiancie. Nic dziwnego, że katechetka w piątej klasie dostała zawału, jak zobaczyła twój zeszyt. Bogu dzięki, że nie widziała, co było na okładce. Zresztą ja miałem to samo, ale ty bardziej. Kolejny hentaj do kolekcji. Dobry.
Polecony do pana Damiana.
Przekażę do widzenia. A tam co? Ale ja, ja nic nie widzę. To nie są hentaje. Poradnik młodego majsterkowicza. Jak zbudować bombę atomową w trzy dni albo krócej. Biblioteczka. Zrobię Marcinkowi niespodziankę. Czas się zabrać do roboty. A niech spróbuje, aby raz zamarudzić. Ostatni raz mu coś zamawiam. Przypomniało mi się, jak składałem meble u chrzestnego na wsi. Marcinka poraził prąd, a meble stały do góry nogami. Wszystko przez ciotkę Genowefę, która darła mordę, bo rzekomo wujek Ambroży miał coś pić. A przecież wiadomo, że piwo to nie alkohol. Cokolwiek poniżej sześciu voltów to oranżatka. Zresztą osiemnastkę ma się tylko raz w życiu, a Marcinek koniecznie musiał zrobić poprawiny. Ja tu gadu gadu, a robota stoi. Materiał o kant dupy potłuc, ściany krzywe. Nie dziwota, że wszystko się wali. Oj, Marcin będzie zajwaniał do sklepu przez dwa tygodnie. Zaczyna to jakoś wyglądać. No i na co komu poziomica, skoro można robić na oko? Zaraz będzie proste jak sznurek w kieszeni. Zobaczmy, czy hentaje pasują. Kurde, dwadzieścia kilo hardkorowej japońskiej pornografii. Żeby tam jeszcze były dziewczyny. Jezu, to nigdy nie wejdzie. Jakoś to wygląda, ale nie wiem, czy coś z tego będzie.
Tyle tego jest, że głowa mała. Żeby Marcinek to jeszcze czytał. Tylko obrazki ogląda. O, jest jeden z dziewczyną. Nawet nie wiem, gdzie to położyć. Jestem w kropce. Czyżby to był Marcin?
Cześć debilu, przyniosłem ci ciasto od matki. O kurde. O Jezu, o panie, kto to panu tak spierdzielił? Stolarz płakał, jak montował.
To nie ciasto, tylko kolejne hentaje, aż mnie ręka świerzbi, żeby to wypieprzyć przez okno. Nazamawiał makulatury, a ja muszę za to płacić.
Damian dał, nie trzymaj, bo zaraz się rozwali.
Ty sam trzymaj, a nie gapisz się jak na babę.
Debilu.
Marcin, pacanie, od jutra sam pierzesz sobie gacie.
Łomatko, tyle hentajów, tyle pieniędzy.
Ty nie gadaj tyle, tylko mi pomóż. Sam to powinieneś sprzątać. Człowiek urabia ręce po łokcie, a ten zero wdzięczności.
Cicho siedź. Nie umiesz się zabrać do roboty, to się nie zabieraj. Czekaj, skoczę na chwilę do młoteksu.
Gdzie leziesz? Poszedł na wódę, a mnie zostawił z bałaganem.
Nigdy nie słyszałeś o gwoździach? Posuń się. To musisz jak z babą, raz a porządnie. Masz może wyżynarkę?
Ostatnio cienko u mnie z kasą, ale zobacz, czy z komunii coś zostało.
Zabić świniaka. Niedobrze, starczy tylko na brzeszczot.
Tak, tak, tak.
Patrz jaki sprzęt, funkielnówka nieśmigana, jak u dziadka Stacha, pokaż no, piłować, to trzeba umieć. Najważniejszy jest rytm.
Debilu.
No jakiś lipny ten sprzęt. Tak to nie da rady, za mały kaliber. Wiem. Damianek, weź to sprzedaj i kup coś ludzkiego.
Sprzedam biednym dzieciom.
Wszystkie tomy My Hero Academia. Moje najcenniejsze hentaje. O tak.
A jaką maszynę zawinąłem bezdomnemu?
Raz, raz, raz. Damian dał nie. Skocz jeszcze do młoteksu. No kurna. Trzyma poziom jak w tym odcinku Ricka i Mortiego.
Debilu, bez poziomicy nawet nie podchodź.
Czekaj, skoczę po wiertarę.
Patrz, jak muszę po tobie poprawiać.
Skończyłeś, bo robota stoi. I myk na eleganckości deska w deskę.
Weź, bo zaraz nie będzie w czym wiercić.
Zróbmy to klasycznie na druta. Raz, raz, raz. Węzeł świętego Wacława. A jaka będzie półeczka?
Debilu, zostaw kamienia.
Wal.
Przypominają się ferie z ojcem u wuja Ambrożego. Niby bracia składali meble jak najwięksi wrogowie.
Dobrze, że matka tego nie widziała. Tak się zachlali, że dywan wisiał na suficie.
A to nie było na osiemnastkę.
Osiemnastkę miałeś w osiemdziesiątym ósmym, pięć lat później.
Ale i tak wyszło tak samo.
Dupa. Elegancko? Damianek, pozwól no.
Dupa. No ślicznie. Przepięknie, za pół darmo.
I niskim nakładem materiału.
No i git.
Dobra robota.
Ta.
Ale burdel na trzech kółkach. I komu to będzie sprzątać? Do roboty.
Co my zrobimy z tym sprzętem?
Jak co, przepijemy.
Może i nie mamy już hentajów.
Ale mamy gites majonez półkę na narzędzia.
Opracowanie, udźwiękowienie wersji polskiej, montaż i scenariusz Anoniman Piotr. Generator głosów Gothic Bot. Wystąpili Damian, Grek, Marcin, Bezimienny. Gościnnie w roli kuriera wystąpił Diego, czytał Xardas. Głosy zostały wygenerowane komputerowo. Wszelkie podobieństwo do osób żywych lub nie jest niezamierzone i przypadkowe.